Firma Syngenta to nie tylko nasiona warzyw i upraw polowych, ale również bardzo skuteczna ochrona przed chorobami grzybowymi i szkodnikami. Na plantacji, na której się znajdujemy, zastosowane były preparaty przeciwko szkodnikom Voliam i Afirm. Ochrona przed chorobami grzybowymi to preparat Amistar oraz bardzo skuteczny Skorpion. Mocno ograniczona ilość opadów i wysokie temperatury panujące, kiedy kalafior już zakrył międzyrzędzia i dorastał, sprzyjały namnażaniu się szkodników. Wyjątkowo duże problemy w tym sezonie na plantacjach upraw kapustnych stwarzał tantniś krzyżowiaczek. Przeciwko tantnisiowi, piętnówce, zwójkom oraz bielinkom zastosowane były na tej plantacji dwa preparaty. Preparat Voliam oraz preparat Afirm. Preparat Voliam charakteryzuje się bardzo szybkim działaniem, jest selektywny i bezpieczny dla organizmów pożytecznych. Voliam działa bardzo skutecznie w szerokim zakresie temperatur, nawet powyżej dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Preparat Voliam, substancja czynna chlorantranilipron. Na plantacji, na której się znajdujemy, jutro rozpocznie się zbiór. Dwa tygodnie temu plantacja zabezpieczona była preparatem Afirm o substancji czynnej benzoesan amamektyny. Preparat Afirm działa bardzo szybko po zastosowaniu, jednocześnie na długo zabezpieczając plantację. Działa dwa tygodnie po zastosowaniu. Doskonale zabezpiecza plantację przed szkodnikami takimi jak zwójki, piętnówka, bielinki czy bardzo groźny, który w tym sezonie wyrządzał olbrzymie szkody, tantniś krzyżowiaczek. Efekty zastosowania preparatu Afirm widać na plantacji. Przerwy w opadach zmuszają producentów do deszczowania plantacji nawet w trakcie wysokich temperatur. Wysokie temperatury połączone z wilgotnością stwarzają niestety dogodne warunki do rozwoju chorób grzybowych. Najlepszym rozwiązaniem w walce z chorobami grzybowymi jest preparat Skorpion. Preparat Skorpion to połączenie dwóch substancji czynnych. Difenokonazolu, który działa interwencyjnie, szybko wchłania się w roślinę i działa systemicznie, z azoksystrobiną, która na długo zabezpiecza łan Dzięki niej mamy efekt zielonego łanu na długo po zastosowaniu. Aby w pełni wykorzystać substancje czynne w preparacie, niezbędne są również bardzo dobre nośniki. To dzięki nim preparat staje się jeszcze bardziej skuteczny. Często producenci skarżą się również na choroby bakteryjne. Warto pamiętać o tym, że bakteriozy często działają wtórnie, właśnie atakując uszkodzone części rośliny poprzez grzyby. Dlatego warto postawić na skuteczne rozwiązanie w ochronie na preparat Skorpion.